Dzień dobry, dzień dobry. W środę 6 września. Patryczek ochoczo biegnie do przedszkola. Troszkę tak, tam. Bieg gdzie? Nie płacze, bałem się, że to będzie gorzej. Bo wczoraj trochę popłakiwał, jak go zabieraliśmy. Z tym, że nie, że go zabieraliśmy, tylko że po prostu za mamą już tęsknił, więc płakał, jak przyszliśmy. Ale dzisiaj widzę, idzie dzielnie. Idziesz do przedszkolka?
Nie.
<laughs> No, to się jeszcze okaże za chwilę. Idę odebrać Patryczka. Trochę były przeżycia, bo jednak płakał. Tutaj do Żabki to jeszcze było ok, pomyślał, że do sklepu idzie. Przedszkole jest tuż obok. Jak się zorientował, że jednak tam, to zaczął płakać. Jak go oddawałem, to złapał mnie za nogę i krzyczał tata, tata. Płakał bardzo. No, zobaczymy, jak to będzie teraz. Ale też widziałem, jak dzieci szły na spacer z tego naszego balkonu. No to nie płakał ani w jedną, ani w drugą stronę. No. Zobaczymy, sam się boję aż.
Robisz to na zjeżdżalni? A jadłeś zupkę?
Już Patrynia odebrałem.
A śniadanko zjadłeś?
Nie.
Nie.
Uśmiechnięty był, nie było źle wcale.
Buziaczek?
Co prawda nie w swojej bluzce, no ale... Oczywiście zaraz tu przybiegła Agnieszka, nie mogła wytrzymać, ale powiedziałem, ja go zaprowadziłem, ja go odbieram.
Co to? Idziemy na loda? To nie jego bluzka, ktoś mu dał za małe body, a tam cały worek jego ubrań.
No, nie szkodzi.
Co to?
Nie jest podpisane też.
Zasmarkany.
Dlatego może nie wiem. Chociaż wiedzą, które. Dobra, wracamy do domku.
Idziemy na loda, tak? Dziurawej bluzce.
O, wczoraj nie chciał na loda, dzisiaj już ma chęć. Wszystko będzie dobrze. To mamusia bardziej panikowała niż to warte. No, chociaż mi też serce pękało tam.
Dołożyć do jedzenia, wiesz, to się robi taka pula, tak?
Tu jesteśmy teraz w mieszkaniu mamy Agnieszki.
Rozumiesz. Ale najczęściej jest tak, że i ciocia mi to nieraz mówiła, że ona dopada do tej puli.
Patryś tu się bawi. Proszę.
Sam wiesz.
I też musimy powiedzieć, że nie.
My tutaj jesteśmy na osiedlu Prokocim Nowy. A to tutaj przy ulicy Jerzmanowskiego jest mój blok, w którym mieszkałem 5 lat. W złotych latach 90. A my teraz idziemy do naszej koleżanki Asi.
Że wyglądam jak za dawnych lat. No.
Patryś tutaj się bawi i skacze u cioci Asi. To jest ciocia Asia.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tutaj mamy zastawiony stół, a tutaj proszę Agnieszka, druga Agnieszka i Monika.
To jest Izabela, przepraszam. Nie wprowadzaj w błąd.
A, przepraszam, Agnieszka, a jednocześnie Izabela Agaczewska, autorka książek dla dzieci i dorosłych.
<laughs>